Podwarszawski Milanówek, ulica Turczynek. Dwie zabytkowe piękne wille z początku dwudziestego wieku. Bonawentura Toeplitz, fundator tych willi, pochodził ze spolonizowanej rodziny żydowskiej. Po rodzicach odziedziczył majątek ziemski. Jednak był zbyt aktywnym człowiekiem, by tak siedzieć tylko na kilku morgach. Pierwszym jego zajęciem było zarządzanie rozległymi dobrami księcia Sanguszki. Najwyraźniej musiał się dobrze sprawić, skoro jego pracodawca chciał wystarać się dla niego o tytuł szlachecki. Potem Bonawentura Toeplitz zaangażowany był w różne przedsięwzięcia bankowo-przemysłowe. Jedenaścioro jego dzieci, tak dokładnie, aż jedenaścioro, rozjechało się po różnych częściach Europy. Józef, Leopold i Ludwik zrobili karierę w bankowości we Włoszech. Zygmunt został prezesem Rady Nadzorczej w Rosji. Z kolei Teodor w czasie studiów w Berlinie wdał się w działalność socjalistyczną, która sprawiła, że został wyrzucony z uczelni, czyli relegowany, i studia skończył w Antwerpii. Zanim objął zarządzanie należącą do rodziny fabryką w Charkowie, podróżował po Francji, Anglii, Szwajcarii. Obie wille w Turczynku Bonawentura Toeplitz zbudował dla córek około roku tysiąc dziewięćset piątego. Jedna z córek Bonawentury wyszła za mąż za pochodzącego z Moraw Wilhelma Welisza. O Wilhelmie Weliszu wiemy, że z czasem stał się prawą ręką jednego z najwybitniejszych przemysłowców tego okresu, Jana Bogumiła Blocha. Niektórzy zwali go królem kolei. Po śmierci Blocha Welisz zarządzał nadal jego rozległym majątkiem. Był więc jednym z ważniejszych animatorów współczesnego życia przemysłowego. Wnuczka Bonawentury, córka drugiej jego córki, wyszła za mąż z kolei za Ludwika Wertensteina, wybitnego naukowca, który zajmował się fizyką jądrową. Zresztą był to asystent i uczeń Marii Skłodowskiej-Curie. Przez Turczynek przewijali się też zaprzyjaźnieni przedstawiciele sztuki. Przyjacielem domu za czasów Leopolda Welisza, czyli tu mówimy o synie Wilhelma Welisza, był Leon Wyczółkowski. To nazwisko chyba nie trzeba tłumaczyć, dla każdego jest znane. Obie wille zostały zaprojektowane przez Dawida Lange, który wzorował się na szwajcarskich chalet. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dobra Turczynek były własnością prywatną, czyli konkretnie należały do córek Bonawentury.
W dostępnych różnych źródłach są informacje, że potem wille, czyli po czterdziestym piątym roku, opustoszały. Następnie je upaństwowiono. No trochę jest tu nie bardzo w dokumentach jasne, jak je upaństwowiono, czy one podlegały pod reformę rolną. Właściwie to nie bardzo są po tym ślady. Jakoś nikt ze spadkobierców córek Bonawentury nie domaga się jakichś zwrotów, zadośćuczynienia. No, wygląda, że nie ma tam żadnych roszczeń. Wracamy do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, kiedy to willę upaństwowiono. Przez pewien czas, czyli do mniej więcej lat sześćdziesiątych, służyły one junakom Z M P, czyli Związku Młodzieży Polskiej Socjalistycznego. W latach sześćdziesiątych umieszczono tam z kolei szpital. Szpital kardiologiczny, szpital taki typowo internistyczny, ale cieszący się nie za bardzo dobrą jakąś sławą. W każdym razie z moich rozmów z okolicznymi starszymi mieszkańcami w Milanówku Turczynku wynikało, że no jakoś szpital to taka umieralnia była. Być może to też trochę rzutowało, że w czasie drugiej wojny światowej, nie wyrzucając córek z mężami, z rodzinami Bonawentury, hitlerowcy otworzyli tam także szpital. No i ten szpital to taki był, że właściwie do niego się tylko wchodziło, bo już wychodzić nikt nie wychodził. Dobrze, wróćmy do szpitala, który umieszczono w obu willach w latach sześćdziesiątych. Funkcjonował on mimo pogarszającego się stanu budynków aż do roku dwa tysiące czwartego. Dla mnie ciekawostką, zupełnie zresztą niewyjaśnioną, niewyjaśnioną nigdzie w żadnych źródłach, w żadnych dokumentach, jest na pewno część jednej z willi ogromnie okratowana. Okna są tam tak okratowane, jakby nie wiadomo kogo tam <laughs> mieli strzec. Szpital w dwa tysiące czwartym roku zlikwidowano. No i cóż, nie dzieje się do dnia dzisiejszego nic. Wille piękne, zabytkowe, na pewno godne uwagi, nie są ani, nie mówię już w ogóle o remontach, one nie są nawet w żaden sposób zabezpieczane, nie są w żaden sposób tutaj przeciwko warunkom atmosferycznym chronione. Nie dzieje się tam nic. Rozmawiałam, tak jak już powiedziałam na wstępie, z okolicznymi mieszkańcami. Jeszcze jedna ciekawostka została mi opowiedziana. Podobno na terenie parku otaczającego willę straszy.
Jak straszy? Nie wiem. Faktem jest, iż młody chłopak, okoliczny mieszkaniec, jechał tam po zapadnięciu zmroku rowerem. Tak ogromnie przestraszył się jakiejś czarnej płachty, tak jak twierdził, z materiału, że rzucił rower, uciekł, no i dopiero rano wrócił. Jakoś nikt tego roweru mu nie ukradł, rower zabrał. Przysięgał mi, że nigdy więcej po zapadnięciu zmroku przez ten park nie przejdzie. Na koniec chciałabym jeszcze poruszyć temat. Na zdjęciach widnieje, dwa zdjęcia takie zrobiłam, widnieje tabliczka z napisem teren prywatny, wstęp wzbroniony. Ja na ten teren weszłam, gdyż przygotowując się w ogóle do tego wyjazdu, dokładnie zapoznałam się ze stanem prawnym zarówno parku, jak i obu willi. Więc tabliczki te są umieszczone zupełnie niezgodnie z prawem. Wille i cały park w Turczynku <clears throat> nie są terenem prywatnym, są one własnością gminy Milanówek. Także bezwzględnie treść tabliczek stanowi zwykłe poświadczenie nieprawdy. Dziękuję wszystkim, którzy zechcieli obejrzeć mój film. Pozdrawiam serdecznie.